W stolicy rośnie liczba dzików. Tylko od początku roku do lasów miejskich Warszawa wpłynęło niemal tysiąc sto zgłoszeń dotyczących ich obecności. Miasto apeluje, aby nie dokarmiać zwierząt. Dziki coraz częściej pojawiają się w miejscach dla nich nietypowych, takich jak osiedla, parki miejskie czy place zabaw. Zauważają to też sami mieszkańcy, którzy zgłaszają obecność tych zwierząt miejskim służbom. Tylko od początku tego roku miejscy leśnicy odebrali niemal tysiąc sto zgłoszeń w tej sprawie. Dla porównania, przez cały ubiegły rok zgłoszeń było niemal dwa i pół tysiąca, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ponad pół tysiąca. Miasto apeluje, by nie dokarmiać dzików oraz nie ułatwiać im dostępu do pożywienia. Rozrzucanie resztek jedzenia czy nieodpowiednie zabezpieczenie śmietników jest dla nich dodatkową zachętą do odwiedzania terenów zabudowanych. Nie należy również prowokować zwierząt ani do nich podchodzić. Działania skłaniające dziki do trzymania się z dala od miasta od dawna podejmują stołeczni leśnicy. Wzbogacają bazę żerową w lasach i w razie potrzeby dokarmiają zwierzęta. W lasach utrzymywane są również miejsca kąpieli dzików, tak zwane babrzyska.